Lubicie być kreatywni w kuchni? Pokażemy Wam, jak w prosty sposób przygotować oryginalną przekąskę dla Was i Waszych bliskich. Aby wykonać jedno serce, potrzebne nam będą dwa pomidorki koktajlowe. Najlepiej sprawdzają się te podłużne, śliwkowe lub daktylowe, wykałaczka oraz niewielki pasek papieru. Zacznijmy od strzały. Złożony na pół cienki pasek papieru najpierw ścinamy pod kątem w dwóch miejscach, a następnie robimy dwa małe nacięcia, w które włożymy wykałaczkę. Wybieramy dwa pomidorki o podobnym kształcie i z obu odcinamy górną część.
The sun came up and I gotta say, see it in a whole new way.
Teraz pozostaje złączyć dolne części pomidorków i przebić je przygotowaną wcześniej strzałą. Taka niecodzienna przekąska z pewnością miło zaskoczy każdego gościa przy stole. Jeśli chcecie poznać więcej sprytnych kuchennych sztuczek, oglądajcie nasze filmy.